Siema, ulubieni streamerzy. Lajki paliły. Jaka impreza, ja pierdolę.
Nie no, jaka impreza, tu nic nie ma.
A co on tak się czai w tych okularach tam?
Zaraz wyskoczę tutaj, bo napierdolony jest ostro.
Ej, kurwa, jak wywalicie wiadra jakieś chyba.
Nie.
O nie, a ten no to który kłamie?
Nie wiem, musi zgadnąć.
A jakby jacyś streamerzy takie fotele macie zajebiste.
Nie no, co ty.
No tak. I ile macie widzów? Ile macie widzów?
Zero, bo ja nie streamuję nic.
Łe. A kto tu rządzi w ogóle?
Ja.
A ten jak pokazał grzeczny jaki kolega, pa mówi, że ten. Kurwa, boi się ciebie, ty dojeżdżasz go chyba, nie?
Ode mnie.
Dobra, u ciebie na chacie siedzicie wszyscy?
No.
I co, szukacie foczek?
No tak, dla kolegi tutaj obok.
A on woli dziewczynę normalnie?
No.
<laughs>
No.
O, ale ta czapa Chicago Bulls, czy co to tam?
No tak.
Grałeś w Chicago Bulls?
No, jestem zawodnikiem. W pierwszym składzie napierdalam.
Nie, tam białych nie przyjmują, wariacie.
Mnie przyjęli.
A ty streamujesz coś?
Nie. A powinienem?
A, dobra. No.
A co pijesz?
Ej, a co ty taki ciemny na twarzy jesteś w ogóle?
Ja?
Ta, ty jesteś jakiś trochę taki cygan. Nie, czekaj, nie cygan, zapamiętaj kolego, nie cygan, tylko Rom.
Dobra.
Tak?
Nie no, jestem Polakiem, kurwa, no.
Ale taki żółciutki jakiś, kurwa, taki opalony.
No bo jestem palony, a też się ten, dziwnie światło pada.
Nie no, ten kolega, co szuka dupy, to bladziutki. Widać, że to Aryjczyk, nie?
Jeszcze rudy.
O ja pierdolę. Ale ci zrobił reklamę, wariacie. No teraz to już ni chuja, nie wyrwiesz nic. Ale dlatego jedyny w czapce siedzi, kurwa, bo rudy, nie?
Tak.
No i co, udało się jakąś fajną fokę znaleźć już?
No jak kręciłem bajerkę, ale jak pokazałem go, to się przestraszyły każde.
No tak. A ten jeden taki w tych okularach, on taki, on trochę ten, co? Taki...
On ćpa ostro.
Ta, ćpa. Majeranek, kurwa.
Mefedron na kurwie.
Mefedron walicie?
Nie, tylko on.
A co go sprzedajesz w internecie? Zobacz, kurwa, ty. No oglądał się w Fame MMA, że tam każdy się wyzywał od, kurwa, tych. A waliliście kiedyś mefedron?
No on wali. Zaraz ci może krechę zajebać na omegle.
Dawaj, kurwa, jak walniesz krechę,
Ty jesteś pojebany.
Nie no, nie.
wpłacę wam, kurwa, donate'a, nie? Jak walniesz, zajebiesz krechę teraz, to normalnie wam donate'a wysyłam potężnego.
Nie, nie, nie.
Nie no, my nie żartujemy, on nic nie robi. On łapie tylko, no.
Nie no, kurwa, wy się znęcacie nad nim na bank. A on waper chyba, wy wszyscy wapujecie, co?
No, zależy.
To słuchaj, co tam wariacie na grzale?
No,
Czy jak... <laughs>
zobacz tak żale.
Nie wiem.
Majeranek.
Grzałem, kurwa. Grzałę pali i chuj.
No tak, <laughs> parę wodną, kurwa. Ty, ale to kurwa, masz dwa fotele streamerskie w chacie.
A to mój brata jest. Ja nic nie streamuję, serio ci mówię.
Aha, twój brat streamuje?
Też nie. On ma już...
To po chuj mu dwa fotele, kurwa, takie.
No taki mu się podobał, to tam mu taki kupił.
Ale co, na dwóch siedzi, czy co? A nie, bo dobra, bo was jest dwóch, dobra. Czyli po prostu sobie siedzicie razem z bratem.
No. Tak.
O, kurwa jeba.
No kurwa. O, jak ten daje mu tam ciumkać. Kurwa. No dobra, chłopaki, szukajcie ten. A macie jakiś dobry tekst na podryw?
Masz jakiś dobry tekst na podryw?
No a ty się Rudego pytasz, kurwa. Jakby miał, to by tu nie siedział.
No, ta ryba.
No dobra, dawaj, dawaj Rudy, jakiś dobry tekst na podryw.
Nie ma żadnego, kurwa.
A on to jak, on wygląda jak mini Mike tam z tyłu, tylko głowa wystaje, kurwa.
Freestyle.
Bez kitu. No. Dawaj, dawaj beatbox, bo widzę, że tam mielisz coś, kurwa. Nie, a wykręca go, widać mefedron był walony, kurwa, bez kitu. Dobra, Rudy, dawaj tekst na podryw, bo ja też foczki szukam.
Ja na freestyle lecę, kurwa.
No to dawaj. Dam ci trzy słowa, dawaj freestyle.
No to dawaj.
Dobra, to
Mam to.
pierwsze to będzie mefedron. Drugi to będzie ruda żelaza. To jest takie... Mefedron, ruda żelaza i multiwitaminy.
Dobra, czekaj.
Dobra, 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 daj beat, daj beat, daj beat. <laughs>
Pierwsze to?
Mefedron.
Mefedron, dobra.
O, już go kichawa swędzi.
<laughs> Dobra, czekaj, kurwa. Dobra, dobra.
Ty, dobre to w chuj było. Nie, on tak szybko nawijał, że ja tego nie usłyszałem po prostu.
Dobra.
On już całą zwrotę zajebał.
Śpiewaj, śpiewaj.
Dobra.
Muszę jakoś to zacząć, kurwa, nie mam pomysłu na rozpoczęcie, kurwa.
No to jak freestyle, jak nie masz pomysłu, no.
No ale się wstydzę.
No kurwa, mnie się wstydzisz, mordo. Zobacz, jak ja wyglądam, kurwa.
Jak Wiedźmin.
No dobra, dawaj. No dawaj, bo już sobie wymyśliłeś całą zwrotkę, kurwa, dawaj.
Dobra, dobra. Siedzimy teraz z ziomalami. Je, w domu Tymka. Pach, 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 yo, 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 yo. Walimy mefedron, krechy na pół, pach, pach, przekąt na stołu, bang, bang.
Dobra, chłopaki, dzwońcie po karetkę, chłop wylewu dostał chyba, kurwa.
Jestem rudy jak ruda żelaza.
No ta, no w sumie nawija, kurwa, jak typowy żabson, no. Typowy żabson. No dobra, freestyle ci zaliczam ci ten freestyle.
A kogo?
Zaliczam ci ten freestyle. Chociaż kurwa, no taki murański stary się odpalił ci trochę, kurwa, nie? Trochę cię odkleiło.
Ty, a ty co?
No dobra, ale powiedz mi tak, jak będę chciał poderwać laskę, nie?
Kaper jesteś?
Ale najlepiej taką, wiesz, taka mocna, kurwa, 8 na 10, nie? To jak byś radził?
Kurwa.
Bo teraz na omę. Załóżmy, skipnę was, wleci fajna dupa i co powiedzieć, kurwa, żeby wiesz.
Czekaj, czekaj, myślę, myślę.
A, ej, weź powąchaj mu skarpetę.
O kurwa.
O, jebany. Kurwa.
On wszystko na mefedron przepierdala.
Czym pachnie? Czym pachnie?
Mam tekst na podryw.
Dobra, dawaj.
Jesteś może kanapką z maka? Bo wyglądasz jak wieśmak.
Kurwa. Ale on ma esse. Chyba się nawdychałeś tych skarpet za dużo, kurwa, wariacie, nie? No dobra, chuj, wypróbuję to, wypróbuję, zobaczymy. Dam znać. A na pewno, widzowie, zróbcie shota, jak on wącha tą skarpetę, kurwa, nie? Bo to by było mocne. Dobra.
A ty jesteś k***erem.
<laughs> Lecę dalej.